Wyobraź sobie, że spędzasz całe życie, próbując się dopasować. Dostosowujesz swój sposób mówienia, to, co nosisz, nawet swoje wybory. Wszystko po to, by zyskać aprobatę. Nie zdając sobie sprawy, poddajesz się oczekiwaniom, które nawet nie są twoje, i stopniowo oddalasz się od swojej prawdziwej istoty. Czujesz strach przed osądem, szukasz walidacji w opiniach, które zmieniają się jak pory roku, i wierzysz, że twoja wartość zależy od tego, jak świat cię postrzega. Ale co, jeśli tak naprawdę cały ten wysiłek, by się podobać, byłby dokładnie tym, co powstrzymuje cię przed pełnym życiem? Co jeśli pewność siebie, wolność, a nawet sukces nie tkwiłyby w kontroli, ale w umiejętności odpuszczenia? Michel de Montaigne, myśliciel z XVI wieku, zagłębił się w ten paradoks. Podczas gdy wojna pustoszyła świat wokół niego, Montaigne odizolował się w cichej wieży. Nie po to, by uciec, ale by obserwować ludzką duszę. Jego eseje nie mają na celu nauczania, lecz wyzwolenie, a jego filozofia, daleka od teoretycznej, wskazuje ścieżki dla tych, którzy pragną żyć autentycznie, z lekkością i wewnętrznym spokojem. Montaigne kwestionował koncepcję sukcesu, rzucił wyzwanie potrzebie podobania się i pokazał ścieżkę ku spokojowi i uwolnieniu się od przywiązań. W tym filmie będziemy podążać tą drogą. Będziemy mówić o niepokoju związanym z podobaniem się, strachu przed porażką, obsesji na punkcie kontroli i z Montaigne'em jako przewodnikiem zrozumiemy, co się dzieje, gdy w końcu przestajemy martwić się o to, co nigdy nie miało prawdziwego znaczenia. Od małego uczymy się, że aby być bezpiecznym, wystarczy wszystko kontrolować, zapobiegać błędom, unikać osądów, zapewniać sukcesy. Jakby życie było równaniem matematycznym, wystarczy wysiłek i troska, by utrzymać je na właściwym torze. Ale Montaigne, obserwując egzystencję spokojnymi i realistycznymi oczami, dostrzegł coś, do czego niewielu ma odwagę się przyznać. Idea kontroli jest, w większości przypadków, iluzją. Żyjemy, próbując kontrolować to, co niemożliwe, myśli innych, przyszłość, postrzeganie nas. W tym nieustannym wysiłku kontrolowania wszystkiego zużywamy naszą najcenniejszą energię, tę, która mogłaby być wykorzystana do tworzenia, bycia obecnym, kochania. Montaigne stanął twarzą w twarz ze śmiercią podczas wypadku na koniu, doświadczenia, które brutalnie skonfrontowało go z kruchością życia.
Zrozumiał, że żadna ostrożność, żadne planowanie, żadne niepohamowane zmartwienie nie uratowałoby go w tamtym momencie. Paradoksalnie, to właśnie w tej chwili głęboka jasność rozświetliła jego wnętrze. Życie nie polega na kontrolowaniu. To nauka płynięcia z tym, co się dzieje. Napisał rozbrajające zdanie. Moje życie było pełne straszliwych nieszczęść, z których większość nigdy się nie wydarzyła. Ile razy jesteśmy zaniepokojeni scenariuszami, które nigdy się nie zmaterializowały? Ile nocy spędzonych na próbach przewidzenia przyszłości lub naprawiania przeszłości? Ile dyskusji powtarzanych w myślach, próbując przećwiczyć reakcje, które nigdy nie nadeszły? Pragnienie kontroli odłącza nas od prawdziwego życia, uniemożliwia nam słuchanie tego, co teraźniejszość próbuje nam powiedzieć. I, ironicznie, im bardziej staramy się panować, tym bardziej wszystko zdaje się wymykać z naszych rąk. Montaigne zaprasza nas do obserwowania tej cichej obsesji kontroli i porzucenia jej. Życie nie jest przewidywalną maszyną, jest żywym, pulsującym organizmem, który rozkwita tylko dla tych, którzy odważą się tańczyć z niepewnością. Istnieje niewidzialna siła, która kieruje wieloma naszymi krokami, pragnienie akceptacji. Od dzieciństwa uczymy się, że aprobata innych jest nagrodą, uśmiech, komplement, znak przynależności. I tak, powoli, kształtujemy naszą tożsamość, aby podobać się oczom innych. Montaigne ze swoją bezlitosną precyzją dostrzegł cenę tej drogi. Gdy żyjemy szukając akceptacji, gubimy samych siebie. Pisał nie po to, by kogoś przekonać, ale by zrozumieć siebie. Nie szukał oklasków, lecz autentyczności. Może dlatego jego słowa wciąż odbijają się tak głęboko dziś, ponieważ odważył się myśleć własną głową w świecie, który domagał się konformizmu. Poszukiwanie potwierdzenia jest subtelne i często niezauważalne. Pojawia się w wyborze ubrania, w ciszy opinii, w ciągłym dostosowywaniu się do otoczenia. Unikamy niesprawiania przyjemności, unikamy rozczarowania, ale uciekając od dyskomfortu innych, kończymy uwięzieni. A najbardziej tragiczne jest zdać sobie sprawę, że nawet gdy ta walidacja w końcu nadchodzi, nie satysfakcjonuje nas, ponieważ nie dociera do nas, ale do maski, którą nosimy, aby być zaakceptowanymi. Montaigne proponuje inną drogę: poznać siebie tak głęboko i zaakceptować się z taką integralnością, że zewnętrzna opinia traci moc ranienia lub kształtowania. Prowokuje nas do refleksji. Komu staramy się podobać? Ile ważnych decyzji zawodowych, emocjonalnych, egzystencjalnych zostało podjętych bardziej ze strachu przed osądem niż z prawdziwego pragnienia? Kiedy przestajemy szukać aprobaty za wszelką cenę, znajdujemy coś rzadkiego i cennego – akceptację samych siebie. I od tego momentu relacje stają się bardziej uczciwe, wybory jaśniejsze, a życie bardziej spokojne.
Wbrew temu, co myśli wielu, oderwanie nie jest chłodem. Nie jest apatią ani brakiem zainteresowania życiem. Oderwanie jest przede wszystkim jasnością. To mądrość rozróżniania tego, co zasługuje na naszą energię, od tego, co nas tylko pochłania. Umieć odpuścić to nie rezygnacja, to rozpoznanie, że pewne rzeczy po prostu nie są warte ciężaru, by je dźwigać. Montaigne zrozumiał ten paradoks jak niewielu. Obserwował, jak ludzie uwięzieni są w oczekiwaniach, w wyidealizowanych obrazach samych siebie i jak to generowało stałe napięcie i żrący niepokój. Nie proponował porzucenia życia, ale lżejszy sposób życia, działać z oddaniem, ale bez obsesji, kochać bez uwięzienia, szukać bez gubienia się. W swoim odosobnieniu Montaigne pisał kierowany ciekawością, nie obowiązkiem. Nie szukał uznania, ale zrozumienia samego siebie. To w tej przestrzeni wewnętrznej wolności, bez przymusowego wysiłku, dusza rozkwita. Ile razy w swoim życiu osiągnąłeś coś właśnie wtedy, gdy przestałeś forsować, kiedy przestałeś próbować przekonywać, imponować, zdobywać? Wydaje się, że wszechświat odpowiada na poddanie się harmonią. To jest paradoks oderwania. Im mniej czujemy potrzebę udowadniania czegoś, tym bardziej naturalna staje się nasza obecność. Im mniej próbujemy kontrolować, tym bardziej rzeczy wydają się znajdować swoje miejsce same z siebie. To nie jest szczęście, to obecność. To harmonia między czuciem, myśleniem i działaniem. Magnetyzm kogoś, kto nie błaga o akceptację, ponieważ już znalazł dom w sobie. Montaigne uczy nas, że prawdziwe oderwanie jest w rzeczywistości potężną formą wpływu, cichą, spokojną, transformującą. Kiedy wypuszczamy ciężar podobania się, kontrolowania, wydawania się doskonałymi, stajemy się wystarczająco lekcy, by chodzić wolni i wystarczająco silni, by być tym, kim naprawdę jesteśmy. Montaigne nie był bohaterem ani ascetą. Był człowiekiem głęboko świadomym swoich wad i może właśnie dlatego tak mądrym. Doświadczył głębokich strat. Stracił 5 z 6 swoich dzieci jeszcze małych. Stracił swojego najlepszego przyjaciela, Etienne'a de la Boétie, i był świadkiem pogrążania się Francji w niszczycielskiej wojnie domowej. Jednak te bóle nie uczyniły go cynicznym. Uczyniły go bardziej prawdziwym. Zamiast stwardnieć, Montaigne wybrał wycofanie się. Opuścił politykę, porzucił władzę i znalazł schronienie w swojej wieży, przestrzeni ciszy, książek i kontemplacji. To w tym scenariuszu, między drewnianymi korytarzami a łacińskimi frazami wyrytymi na suficie swojej biblioteki, rozpoczął to, co nazwał badaniem samego siebie. Nie po to, by się gloryfikować, ale by się zaakceptować. W swoich esejach wystawia swoje próżności, swoje lęki, swoje niespójności.
I to właśnie ta podatność na zranienie czyni go uniwersalnym. Napisał: nie portreuję siebie w całości, ale tylko tak, jak widzę siebie w konkretnym momencie. W tym zdaniu jest potężna wolność. Nikt nie jest stały, nikt nie jest doskonały. Wszystko jest zawsze w ruchu. Zaakceptowanie tego to porzucenie zbroi i zamieszkanie, w końcu, własnego człowieczeństwa. W dzisiejszym świecie, gdzie wszyscy rywalizują o wizerunek sukcesu, spójności i perfekcji, Montaigne pojawia się jako antidotum. Przypomina nam, że bycie człowiekiem to sprzeczność z samym sobą, że zmiana opinii jest oznaką życia wewnętrznego i że zaakceptowanie własnej niedoskonałości nie osłabia nas, wyzwala nas. Porzucając wymaganie perfekcji, pozwalamy rzeczywistości się objawić. Lekkość błędu, piękno wątpliwości, spokój po prostu bycia. I to właśnie tutaj Montaigne przekazuje nam jedną z najbardziej uzdrawiających lekcji filozofii. Mądrość nie leży w doskonałości, ale w bliskości z naszą własną niedoskonałością. Jeśli istnieje pole, na którym oderwanie ujawnia swoją najgłębszą moc, to są to relacje międzyludzkie. Montaigne swoim realistycznym i współczującym spojrzeniem dostrzegł, jak stajemy się więźniami siebie nawzajem. Nie z prawdziwej miłości, ale ze strachu, odrzucenia, samotności lub niepewności. Ile razy próbowaliśmy kształtować kogoś według naszych oczekiwań? Ile razy cierpieliśmy, ponieważ druga osoba nie spełniła oczekiwania, o którym być może nawet nie wiedziała, że istnieje. Zrozumiał, że cierpienie w relacjach nie rodzi się z różnicy między ludźmi, ale z naszej próby kontrolowania, więzienia, poprawiania. Montaigne pisał z czułością o swojej przyjaźni z La Boétie. Więzi bez wymagań, bez żądań, tylko obecność. Ta przyjaźń, wolna od posesywności, była dla niego objawieniem tego, co możliwe, gdy kochamy bez próby posiadania. Proponuje nam rzadki ideał, relacje oparte na oddaniu, a nie na kontroli, na wzajemnym szacunku, a nie na cichym żądaniu. Istnieje ciekawy paradoks w relacjach międzyludzkich. Im bardziej próbujemy kogoś uwięzić, tym bardziej on ma tendencję do ucieczki. Im bardziej pozwalamy drugiej osobie być tym, kim jest, tym bardziej ona wybiera pozostanie. Wolność w relacjach nie oznacza braku więzi, ale odmowę przekształcenia drugiej osoby w odbicie naszych niepewności. Montaigne uczy nas, że prawdziwa więź powstaje, gdy dwie dusze idą obok siebie, nie z obowiązku, ale z wyboru. A ta wolność jest magnetyczna. Generuje szacunek, podziw, głębię, przyciąga nie siłą, ale lekkością.
Nie kontrolą, ale autentycznością. Zapytaj siebie, ile twoich relacji jest napędzanych bardziej strachem przed utratą niż radością dzielenia się. Odpowiedź może boleć, ale także może wyzwolić. Jest cichy moment, prawie niedostrzegalny, w którym coś wewnątrz nas puszcza. I ten akt puszczenia nie jest poddaniem się, nie jest słabością. Jest to mądrość, która rodzi się nie z rozumu, ale ze świętego zmęczenia. To chwila, w której rozumiemy, że nie możemy kontrolować wszystkiego, że nie musimy niczego udowadniać, że noszenie tylu ciężarów jest bezużyteczne. Montaigne dobrze znał ten moment cichej kapitulacji. To z niego rozkwitła jego filozofia. Nie jako rezygnacja, ale jako pojednanie z samym życiem. Nie proponował bierności, ale działanie wolne od niepokoju, życie zaangażowane, ale bez złudzenia absolutnych gwarancji. Zrozumiał, że istnieje głęboki spokój, który pojawia się tylko wtedy, gdy przestajemy opierać się nietrwałości świata. A ten spokój jest rewolucyjny. Kiedy puszczamy pragnienie kontrolowania wszystkiego, stajemy się lżejsi i z tą lekkością widzimy lepiej. Działamy z większą jasnością. Jesteśmy otwarci na nieoczekiwane. Co się dzieje, gdy przestajesz martwić się tym, co myślą inni? Zaczynasz mówić szczerzej. Co się dzieje, gdy przestajesz dążyć do perfekcji? Zaczynasz działać z większą odwagą. A kiedy porzucasz strach przed porażką? Tworzysz przestrzeń do tworzenia, kochania, życia. Oddanie Montaigne'a nie było ucieczką, było obecnością. To było przestanie walki z rzeczywistością i rozpoczęcie tańca z nią. I tutaj tkwi największy z paradoksów. Im mniej próbujesz kontrolować życie, tym bardziej organizuje się ono w naturalny sposób. Być może dlatego, że w tym stanie szczerego porzucenia w końcu stajesz się tym, kim naprawdę jesteś. I świat odpowiada na tę prawdę harmonią. Montaigne pozostawił nam ciche dziedzictwo, nie sztywnych zasad, formuł czy absolutnych pewników, ale pełniejszej obecności w obliczu życia. Nauczył nas, że obsesja kontroli jest przeciwieństwem wolności, że ciągły wysiłek, by zadowolić innych, jest największym wrogiem autentyczności i że największą barierą między nami a życiem, którego pragniemy, często jest tylko strach przed porażką. W trakcie tej podróży zobaczyliśmy, że oderwanie się nie jest rezygnacją. To zaufanie, to wyjście z centrum sceny i pozwolenie, by życie ujawniło swój taniec. I jest w tym wszystkim głęboko piękna tajemnica. Kiedy przestajesz martwić się o to, co nie ma znaczenia, to, co naprawdę ma znaczenie, zaczyna rozkwitać. Kiedy puszczasz strach, pojawia się prawdziwa odwaga. Kiedy porzucasz potrzebę udowadniania czegoś, rodzi się cicha moc bycia po prostu sobą. Montaigne nie prosi nas o zmianę zewnętrznego świata. Zaprasza nas do zmiany naszego sposobu zamieszkiwania go. A kiedy to się dzieje, świat wokół nas również się zmienia.
A ty? Do czego wciąż przywiązujesz się z taką siłą, że aż się ranisz? Co by się stało, gdybyś, choćby na chwilę, po prostu puścił? Podziel się w komentarzach swoim doświadczeniem z oderwaniem i aktem puszczania. Być może, opowiadając swoją historię, zainspirujecie innych do znalezienia własnej wolności.